<coughs> Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj jesteśmy na 99 nocy w lesie, czyli po angielsku, czyli wersja angielska to 99 Nights in Forest. I są napisy, ta gra jest oparta na prawdziwych historiach. Niektóre szczegóły zostały zmienione. Zgłoszono, że jeleń stoi na dwóch nogach w nienaturalny sposób w lesie. W następnym tygodniu zginęło 4 dzieci. Było jasne, że coś jest bardzo, bardzo złego w lesie. Po przeszukaniu przez policję nie udało się znaleźć żadnych wskazówek na temat zaginionych dzieci. Las został zamknięty dla wszystkich. Masz 99 dni, aby rozwiązać tajemnicę lasu i ustalić, co się dzieje. Klikamy sobie graj i dołączymy do jakiejś grupki losowej. Nie wiem dlaczego, ale wybieram tą grupkę. Wait, a to tutaj jest. To wybieram jakąś grupkę. Tu wybieram grupkę. <clears throat> To będzie super grupka. Super grupka. Jeszcze jedna osoba musi dołączyć. Super. Jest, zaczyna się. Przetrwaj 99 dni. Poszukiwanie zaginionych dzieci pomogą. Znaczy, poszukiwanie tych dzieci nieważne. No, zaczynamy od tego, że zbieramy drzewa. Ruszaj się, co się nie ruszasz? Dlaczego się nie rusza? O. Zacznijmy od jednej rzeczy. Muszę pokonać królika, dlatego, bo już drugiego dnia, bo ta pierwsza noc jest taka lekka i jeleń będzie się ciebie bał. Ja muszę zdobyć w końcu nie tylko jedzonko, ale też nogę królika, czy tam ucho królika, stopę królika, no coś takiego. I bo będzie drugiej nocy taki gościu, który będzie handlować właśnie takimi sprawami jak królika, tam nie mięso, tylko łapa, później będzie skóra w wilka, skóra w wilka. Nie wiem, czy brać tą skórę w wilka. Ciekawe, czy dropnie. Bo jak teraz mi z tego królika nie dropnie, to ja nie wiem. Dropnij mi. Dropnij mi, dropnij mi. Dropnij mi. Wait. <gasps> Jest! Królicza stopa. Biorę to, biorę to, biorę to, biorę to. Mamy to. Nie wiem, dlaczego to robię, ale będę walczyć z tym wilkiem.
Nie, nie wypadło nic. Dobra, będę z tym drugim wilkiem walczyć. Aktualnie jest dzień, więc w sumie nic nam nie grozi. Nie! Prawie bym zginął. Blacha? Tak się zbiera blachę. Dobra. To już wiem, jak zbierać blachę. Tylko wait, ja muszę sobie ten naładować. Jak się ładuje życie? What? <laughs> Dobra, nieważne. Umieść złom w szlifierce, no wiem o tym. Dobra, zróbmy kolejnego steka. Zjem sobie jednego. I zjem sobie drugiego. Nie wiem po co dwa. Ale tak, nie wiem, życie mi podpowiada. Nie, chwila, nie czat. Nie. Nie. To nie jest możliwe, że ja jestem tu sam. Nie. To jest... Nie. Powiedziałem nie, ja... Nie. Dlaczego oni dednęli? Jak to się stało? W ogóle ta noc jest w ogóle nieprzydatna. Chodzi mi o to, że tej nocy nic się złego nie wydarzy. A słabo, bo jak teraz dednę... Nie, nie chcę dednąć. Dobra, biorę mięcho. Biorę mięcho i wracam. Biorę mięcho i wracam. Biorę mięcho i wracam. Jeleń, ale widzicie, on mi nic nie robi. Ja podchodzę, ucieka. Więc pamiętajcie zawsze, pierwsza noc nigdy nie była i nigdy nie będzie groźna. Ale serio, to jest trochę stresowne. Wiecie co, jestem sam na serwie. Chodzi mi o to, że tutaj wszyscy, cała piątka była nas. Wy też słyszeliście? Cała czwórka dednęła, tylko ja żyję. Tak w ogóle nie czy już o tym... Nie wiem, czy już o tym mówiłem, ale lepiej sobie kupić siekierę. To znaczy, właśnie, że nie. Lepiej sobie kupić dobrą torbę, a nie dobrą siekierę. Tak. Bo z dobrej torby to masz więcej ten. A tak... Bo to chodzi o to, że też... Nie wiem, jakby wam to wytłumaczyć, co to tu jest. Nieważne, zostawmy to. Dzień pierwszy. A gdzie dzień drugi? Kim jesteś? O, królicza stopa. Dobra torba. Stara latarka, dobra siekiera. Zawsze wybierzcie dobrą torbę. Otrzymał dobry worek. Ale kto otrzymał? Ty? Ty? Nie no, wiem, że ja. Skóra wilka.
I pamiętajcie, ta pierwsza noc, ten pierwszy dzień, to jest po to, żeby jakby się uzbroić. Czyli macie i dzień, i noc na uzbrojenie się. Ale teraz już jak będzie noc, to lepiej by było, wiecie. Lepiej by było już jednak sobie poczekać w domku. W sumie to w bazie, nie w domku. Nie wiem, dlaczego jestem głupkiem i chcę to zrobić, ale pójdę polować na wilki, bo chcę wreszcie dostać tą skórę. Czy teraz mi dropnie skórę? Please. Please, dropnij mi skórę. No co to za... Dobra, nie pytam, nie pytam. Po prostu nie pytam, no. Po prostu nie pytam. Ja nie mogę. Te króliki są normalne. One myślą, że się w wodzie uratują. O nie. Jest. Wszystko tu mamy fajnie upieczone. No what? Chodź tu. Chodź tu. Nareszcie. Ale szybko trzeba iść, bo to się już robi ciemniej. Musimy iść po drewno. Musimy iść bardzo po drewno. Nie wiem, co znaczy ten taki kwadracik tam czarny, ale i tak muszę iść po drewno. Muszę iść po drewno. Wiem tylko to. Ja nie mogę serio. Nie wiem dlaczego, ale się ten stres jest. Serio. Ja nie wiem, czy ja Nie żartuję, to nie było tak, że dednąłem na pierwszej nocy. Nie dednąłem. Ale po prostu pamiętam, jak jeszcze tego nie nagrywałem, ale już w to grałem i wtedy no stało się coś niefajnego. Na 30 albo na 20 nocy dedłem. Ja nie wiem. Noc się O nie, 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 nie. Dobrze, że wziąłem no trochę większy zapas wszystkiego. A najbardziej to gotowany stek. Okej, gotowany. Ale to co, dlaczego ja mam polskie tłumaczenie? Gotowany marszałek.
What? Yeah. Co to jest? Dobra. Co pominąć? Ja jednak żałuję. Chcę Nie. To się na pewno nie dzieje. Czy to będzie ten moment? Albo atakuje wilk. Nie, jaki wilk? Atakują, ale nie, to jest niemożliwe. To jest prawie niemożliwe. To jest 2% szans na to, że już na drugiej nocy będą kultyści atakować. To jest 2 albo 3% szans. Dziecko Dino, to nie znamy, to nie znamy i to też nie znamy. Czy są rzeczy, które znamy? O, i było sobie tutaj. Znalazło tego. Tego ogromnego. Wait. Słyszeliście też tą muzykę? Ale trochę słabo słychać. Ale wy też to słyszę. Mi się wydawało, że tam była ogromna, ogromna łapa tego. Ja już mam przez to zwidy. To już się robi... Proszę powiedzcie, że to się już robi dzień. To już się serio robi creepy. To już się serio robi creepy. To już, dobra, a ile daje stek? Ej, stek daje dużo. To dlaczego jem tego steka, a nie zjem z tych marszałków? Gotowany marszałek. Ja nie mogę, co to jest? Chwila, ile ja już nagrywam? 11 minut. Dobijamy do 12? Dobra. Tum, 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 tum. Ale dobra. Dzień trzeci. Dobijemy dzień trzeci. Dobijemy dzień czwarty. Nie wiem, czy w 20... No dobra. 40 sekund się uda. Ja muszę mieć za pożywienie. Chodźcie tu. Chodźcie tu. Chodźcie tu. Chodźcie do mnie, bo to do mnie. I wiecie co? Zjem sobie to wszystko. Jej, zeżarłem wszystko. Ej, widzicie? Nie, to chwilę bym musiał ten czat wyłączyć. Widzicie to? Ale to serio słabo widać. Tutaj taki mili paseczek, że niecały głodek. Widzicie to? Tutaj taki mili paseczek, ale musicie się wczuć, bo go tak średnio widać. Taki mili paseczek. A już się zrobił większy, ale widzieliście to na początku?
Tak było średnio, ale było trochę widać. Dobra, ile już nagrywam? 12. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie, a ja się z wami żegnam. Ale to nie wszystko. Jeszcze komentujcie, czy chcecie więcej 99 nocy w lesie. No a ja się z wami żegnam. Pa, pa. No halo, nie chce mi się nagrywanie ten.